Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezwykle miło móc gościć Was na kanale Flavour Design, a dzisiaj mam dla Was prawdopodobnie, nie, na pewno, najmocniejsze etui w ofercie marki Tech-Protect, czyli Kevlar MagSafe. Etui Kevlar, którego to etui jest pewnego rodzaju rewizją, pokazywałem Wam już i ono w ogóle występuje w naszej ofercie od wielu, wielu lat. Wersja MagSafe jest nieco zmieniona, jeżeli chodzi o design, no i przede wszystkim dodany jest pierścień magnetyczny, który po prostu zapewnia pełną kompatybilność z akcesoriami typu MagSafe. Pierścień, który w przypadku tak grubego pokrowca, bo tutaj rozmawiamy o dosyć solidnym sprzęcie, jest po prostu niezbędny, żeby te MagSafe'owe akcesoria działały, a przede wszystkim trzymały się po prostu urządzenia pewnie. Sam Kevlar MagSafe jest dostępny do iPhone'ów siedemnastej generacji w tej chwili, do iPhone'a szesnaście e, do nowych Samsungów. Ta lista kompatybilności prawdopodobnie będzie oczywiście rosła z kolejnymi premierami. Zwrócę tylko Waszą od razu uwagę na pewien szczegół, który nieco może się różnić w zależności od tego, jakie urządzenie posiadacie, ponieważ Kevlar nie zawsze będzie dokładnie taki sam. A mam na myśli tylko tutaj jeden detal. Pokażę Wam teraz to etui na przykładzie iPhone'a siedemnaście Pro. I do siedemnastki Pro i Pro Max osłona aparatów będzie otwierana w ten sposób. Do siedemnastki, do szesnaście e, do iPhone'a R ta osłona będzie znowu przesuwana na bok. Tutaj przesuwana być nie może, bo zasłoniłaby czujnik, zasłoniłaby lampę doświetlającą. W przypadku tych modeli, gdzie wszystkie obiektywy i czujniki są umieszczone tylko po jednej stronie urządzenia, używamy po prostu opcji z przesuwną tą osłoną. Ale to jest tylko ten jeden detal, ta jedna różnica. No bo ta osłona jest oczywiście zawsze, tylko po prostu nieco może różnić się formą. Ale to chciałem załatwić już tak na wstępie, żeby o tym nie zapomnieć, bo to po prostu może być dosyć ważne dla niektórych z Was. A teraz już po kolei, z czym mamy tutaj w ogóle do czynienia, bo to niezły czołg jest, to jest dobra zbroja na telefon tak naprawdę. Mamy tu do czynienia z etui, które zwykliśmy nazywać pokrowcem typu trzysta sześćdziesiąt, czyli etui, które chroni nam telefon dosłownie z każdej strony, ponieważ ma ono również zaimplementowane, no, w zasadzie na stałe można by powiedzieć, protektor poliwęglanowy na ekran. Protektor wmontowany w ramkę, która jest jednym z elementów tego pokrowca, ponieważ on się rozłącza. To jest taka konstrukcja mocno hybrydowa, bo jak widzicie, mamy właśnie tą rameczkę z wbudowanym protektorem. Zaraz będę też tłumaczył, co robić, jakby się porysował, ale do tego też dojdziemy. No i powiedzmy, że tą główną część, tą w pewnym sensie, czy najważniejszą? No chyba tak, no bo to tak naprawdę jest właśnie to etui takie właściwe, czyli bardzo, bardzo gruby korpus z poliwęglanu i z poliuretanu, czyli mamy tutaj też łączenie materiałów.
Tam, gdzie ma być sztywno, czyli z tyłu urządzenia, jest bardzo mocny, bardzo twardy poliwęglan. Tam, gdzie ma być elastycznie, tam, gdzie ma być sprężyście, bo telefon, jeżeli nam upadnie, no to nie upadnie raczej płasko na ziemię. Prawdopodobieństwo, że tak dokładnie telefon zleci na prościutko na ziemię, jest bliskie zeru, ale że uderzy którymś z rogów, jest za to prawie pewne, więc to rogi zawsze w tego typu pokrowcach chronione są najmocniej. No i tutaj też tego towaru tutaj na tych brzegach w ogóle mamy po prostu sporo. No i właśnie, jest to już nie poliwęglan, tylko termoplastyczny poliuretan, bardzo sprężyste tworzywo. A jak to działa? No żeby sobie takiego iPhone'a w takim pokrowcu używać, najpierw wciskamy go w ową rameczkę, a następnie wszystko to wpinamy w ten korpus właściwy. I w ten sposób tworzy nam się tutaj tak naprawdę nie lada osłona. Trzeba to trochę podociskać. Ta rameczka ma tutaj jakby takie żłobienie, taką rynienkę. Na tą rynienkę musi najść sobie ta część z poliuretanu. Dociskamy to wszystko tak, żeby sobie po prostu tak skliknęło, złączyło się ze sobą. Jeżeli nie widzimy już żadnych szpar, to znaczy, że jest ok i w tym momencie oczywiście jest super sztywno. Telefon tam nie ma absolutnie żadnego luzu, jest w stu procentach ciasno i ścisło otulony dwiema warstwami w tym momencie tworzywa, czyli tak bezpośrednio do niego przylega ta ramka, która jest też poliwęglanowa, sztywna. Wokół tej ramki mamy bardzo solidny band z grubej warstwy T P U. Z tyłu, gdzie ramki oczywiście nie było, jest znowu poliwęglan, który rzeczywiście gwarantuje nam tutaj bardzo, bardzo solidną ochronę. Ochronę no, na tyle solidną tak naprawdę, że prawdopodobnie po tym można by spokojnie teraz przejechać osobówką i nic się złego stać nie powinno. Czy na pewno radziłbym nie sprawdzać, ale no upadek z metra czy półtora dla takiego pokrowca to jest naprawdę nic. A najlepsze jest to, że telefon owszem urósł w nim, <laughs> może trochę utył, no cięższy jest po prostu w tym momencie ten zawodnik. Zmienił kategorię wagową, no ale właśnie jest też jednocześnie zdecydowanie mocniejszy. Jednocześnie nie mamy tutaj żadnych znaczących wpływów na ergonomię samego urządzenia, z którego możemy korzystać w zasadzie dokładnie tak samo, jak korzystaliśmy do tej pory, za jedynym wyjątkiem, czyli osłona aparatu. Jeżeli chcemy zrobić zdjęcie, to musimy ją najpierw otworzyć. Ale no, jest to, powiedzmy, że jakaś uciążliwość, możemy tak to nazwać. Dodatkowa czynność, którą musimy wykonać przed zrobieniem zdjęcia. Ale z drugiej strony, jeżeli chcecie mieć pewność, że będziecie mieli zawsze idealnie czyste i bez żadnej ryski obiektywy, no to tego typu osłona jest w zasadzie tego gwarancją. Wiadomo, lepiej dmuchać na zimne, więc mimo wszystko jest tutaj, tak jak wspomniałem, miękki materiał, który będzie po prostu na pewno neutralny dla obiektywów. Nie ma też możliwości, żeby ta osłona otworzyła się sama, ponieważ to się zapina. I nie tak wcale łatwo jest to rozpiąć. Tutaj no, trzeba po prostu wcisnąć paluch i przyłożyć troszkę siły. Nie jest to jakieś bardzo, bardzo trudne i bardzo dużej siły wymaga. Coś podobnego jak, nie wiem, otwarcie puszki chociażby z napojem po prostu. No, taki trochę tak, podobny, podobny vibe tutaj jest, jak otwieranie puchy po prostu. No to okej, tyle jeżeli mamy o samą osłonę aparatów. Ta osłona tak naprawdę to nie jest też do końca wszystko, bo nawet gdyby jej nie było, to mamy tutaj też wokół całej tej wyspy całkiem pokaźny rant. I te nieotwarte nawet elementy właśnie tutaj jak głośnik, lidar, lampa, one też są bardzo głęboko gdzieś jeszcze schowane tak naprawdę pod dosyć solidną warstwą tworzywa. No i dobra, i to jest ten wpływ realny tak naprawdę na ergonomię urządzenia, na to, jak korzystamy z tego urządzenia. Reszta, jak na naprawdę taki czołg, działa po prostu zupełnie normalnie. Pomimo dosyć rzeczywiście grubej warstwy tworzywa. Przyciski no, chodzą jak złoto po prostu. Wciska się je praktycznie jak na nagim urządzeniu. Są bardzo fajnie wyczuwalne. Camera Control jest jedynym odkrytym przyciskiem. Tutaj mój komentarz zawsze jest taki sam. Wiem, że są dwa obozy. Jedni woleliby, żeby ta część również była zakryta, inni wolą, żeby był do niego bezpośredni dostęp, ponieważ tak zawsze jest nieco bardziej czuły, nieco wygodniejszy w użyciu ten dotykowy przycisk niż kiedy jest zakryty i nawet po prostu powielony jakąś kolejną płytką dotykową. One zazwyczaj działają dobrze, natomiast zawsze te parę przynajmniej procent odejmują po prostu czułości no, tego elementu. Co dodatkowo jeszcze dostajecie tutaj, kiedy zdecydujecie się na tego typu etui? Dostajecie kickstand, nóżkę. Tutaj na dole. Bardzo ładnie się składa. Chowa idealnie na płasko, nic nie odstaje, więc nie zaczepicie w żaden sposób przypadkiem. Natomiast jest tak skonstruowana, że też bardzo łatwo ją podnieść. Nie wymaga to moim zdaniem nawet posiadania choćby kawałka paznokcia tak naprawdę wystającego. Wystarczy po prostu palcem, no ale no, na pewno wygodniej będzie w każdym razie paznokciem, ale to już jak ona się otwiera, to jest jedno. No, otwiera się po prostu dobrze, wszystko jest w porządku. W ogóle chodzi bardzo sztywno i zatrzymuje się jakby w wielu pozycjach. Ona nie jest tylko taka zero-jedynkowa, zamknięta, otwarta, tylko nie, tak naprawdę możecie tutaj sobie wybrać też kąt, na jaki ona będzie nachylona. Co ważne, jest aluminiowa. Naprawdę mocna, fajna podstaweczka. Podstaweczka na tyle właśnie mocna i na tyle stabilna, że bez problemu postawicie telefon przed sobą w pozycji pionowej i możecie w ogóle ten telefon troszkę nawet bardziej do pionu w ogóle sobie podnieść. Tak, żeby na przykład w bardzo wygodny sposób, bez konieczności trzymania telefonu w rękach, prowadzić sobie wideo rozmowę. Natomiast gdybyście chcieli sobie postawić telefon przy użyciu tej nóżki w poziomie, również rzecz jasna nie ma problemu. Więc jeżeli chcecie sobie na przykład na przerwie jakiejś czy wolnej chwili pooglądać, załóżmy, nie wiem, jedząc lunch w pracy, yy, chwilę odcinek jakiegoś serialu czy podcastu, bez konieczności znowu trzymania telefonu w rękę, bądź kombinowania, o co by go tu oprzeć, no nie, macie własną nóżkę, znowu załatwia to sprawę w stu procentach.
I znów delikatnie jakby zmieniając jej nachylenie, możemy też wpłynąć na to, pod jakim kątem będzie ustawiony ten telefon. Ta regulacja oczywiście no, nie jest za duża, ale delikatnie, delikatnie możemy ciut bardziej go pochylić lub ustawić nieco bardziej pionowo. No i następna rzecz, która jest w pewnym sensie dosyć kluczowa dla tego wariantu właśnie Kevlara, czyli MagSafe. Mamy tutaj pierścień magnetyczny. Pierścień magnetyczny też naprawdę stosunkowo mocny. To jest też dosyć ważne, bo no to etui ma swoją wagę. Tego też nie ukrywamy i o tym wspominałem na samym początku. To nie jest tak, że zakładacie sobie takie etui typu właśnie Kevlar, etui trzysta sześćdziesiąt, żadne zresztą. No i właściwie w ogóle nie czujecie, że cokolwiek macie na telefonie. No takich cudów to nie ma. Więc no zdecydowanie ważne jest to, żeby ten magnes był solidny i tutaj bardzo solidny jest. To naprawdę trzyma się świetnie, nawet czegoś tak prostego jak taki właśnie uchwyt biurkowy, który sam w sobie magnesik ma słaby, no bo mieć mocnego nie potrzebuje. Oczywiście w akcesoriach typu uchwyty samochodowe czy selfie sticky ten magnes jest zawsze dużo mocniejszy, no ale ważne, że już tutaj po prostu w pokrowcu również magnes jest. No, bez niego przez taką warstwę tworzywa ten magnes, który jest wbudowany w iPhone'a, byłby oczywiście bezużyteczny. No a należy pamiętać, że to etui jest na przykład dostępne również do Samsungów S dwadzieścia pięć chociażby, które mają ładowanie magnetyczne, które mogą stać się kompatybilne z akcesoriami MagSafe, ale nie są z nimi kompatybilne natywnie, no, ponieważ nie posiadają wbudowanego magnesu w obudowę. Więc z takim Kevlarem na przykład sprawiacie, że S dwadzieścia pięć będzie kompatybilne ze wszystkimi MagSafe'owymi akcesoriami. No i na koniec ten poliwęglanowy protektor. On myślę, że w oczach wielu użytkowników może być dosyć kontrowersyjny, ale z drugiej strony taka właśnie konstrukcja samego pokrowca też sprawia, że chociażby na przykład do środka dostaje się trochę mniej różnego rodzaju czynników zewnętrznych. Oczywiście to nie jest w żaden sposób na przykład wodoszczelne czy w pełni pyłoszczelne etui, ale jeżeli zamykamy w ten sposób również od góry dostęp, no to wiadomo, że trochę mniej tego pyłu, jakiegoś kurzu będzie się po prostu pod tym pokrowcem zbierać. No a pod pokrowcem lubią się zbierać właśnie tego typu rzeczy, jak jakieś pył, kurz, różnego rodzaju zanieczyszczenia. Nawet wiecie, takie po prostu pyłki, drobinki po prostu z tkaniny, którą wyściełane są kieszenie, w których nosimy telefony. No jeżeli przez kilka miesięcy nie zdejmujemy pokrowca, no to można się zdziwić, ile tam w środku jest towaru. Tutaj na pewno będzie przedostawać się do środka odrobinkę mniej, aczkolwiek oczywiście i tak moim zdaniem warto, no tak przynajmniej co te parę tygodni, a najlepiej raz na tydzień taki pokrowiec zdjąć i jednak po prostu i go wewnątrz wyczyścić. No i co jest tylko jeszcze istotne, bo owszem, ta poliwęglanowa szybka, ona oczywiście działa świetnie. Nie wpływa w żaden znaczący sposób na czułość dotyku. Jasne, no to nie ma takiej klarowności i takiej jakby przejrzystości jak szkło. To jest plastik w zasadzie, tworzywo sztuczne. Więc no nieco szybciej niż szklany protektor oczywiście się porysuje, Natomiast no, póki jest nowy, będzie działał świetnie. To ładnie przylega, to tworzy fajną, taką jednolitą powierzchnię i ogólnie działa dobrze. No ale właśnie, co, kiedy coś takiego nam się porysuje? Czy wtedy etui jest już do wyrzucenia? No otóż właśnie wcale nie. To nie jest takie oczywiste i tego nie znajdziecie w instrukcji obsługi do takiego pokrowca, co wtedy zrobić. E, dlatego ja już tłumaczę i objaśniam. Kiedy ta poliwęglanowa szybka porysuje się, a porysuje się oczywiście prędzej czy później, można ją usunąć, tylko nie wyrywajcie jej na sucho. Wystarczy podgrzać, przed suszarką do włosów najlepiej. Rozgrzać dobrze wszystkie te krawędzi, tak żeby klej po prostu delikatnie puścił i wtedy możecie to wyrwać. Ramkę zostawiacie. Ramka nie będzie kolidowała jakby co ze szkłem. Ba, takie pytania czasem się pojawiają w ogóle pod tego typu produktami. E, możecie nawet i pod tym w ogóle mieć też szkło hartowane. Będziecie mieli wtedy podwójną ochronę. No bo oczywiście przed stłuczeniami, przed uderzeniami szkło hartowane będzie chronić lepiej niż poliwęglan. E, poliwęglan chroni w zasadzie przed rysami tylko i wyłącznie. E, przed jakimś takim uderzeniem bezpośrednim, no minimalnie co najwyżej. Szkło hartowane na pewno w tym przypadku sprawdzi się lepiej. No i ten protektor docelowo może być zastąpiony. Także jeżeli interesuje Was taka konstrukcja, radzę po prostu poużywać przez kilka miesięcy, a kiedy tutaj pojawią się już rysy, które będą Was irytować i które będą po prostu już znacząco i wyraźnie wpływać na jakość obrazu, który dostajecie po prostu na wyświetlaczu, no to wtedy podgrzać, usunąć, założyć szkło, a z samego pokrowca można korzystać dalej, bo sam pokrowiec z całą pewnością wytrzyma bardzo długo. Wiecie, można się czasem naciąć na takie naprawdę byle jakie tanie chińskie pokrowce, które jak się bierze do ręki, to ma się wrażenie, że są zrobione w ogóle z opakowań po jogurcie. Tutaj to jest naprawdę solidne tworzywo. I cały ten pokrowiec ma jeszcze jedną super fajną cechę, to jest dosyć istotne. On po prostu lepiej leży w dłoni. To tworzywo stawia zdecydowanie większy opór opuszkom naszych palców. Zresztą w ogóle mamy tutaj dodany bieżnik na bokach, więc ono naprawdę nie prześlizguje się łatwo po palcach. Więc w pewnym sensie można powiedzieć, że nawet wręcz podwójnie zabezpiecza telefon, ponieważ nie tylko zabezpieczy go, kiedy on już upadnie, ale po prostu jakby wyślizgnięcie się przypadkowe telefonu nam z ręki w takim pokrowcu jest moim zdaniem naprawdę wyraźnie mniejsze, zdecydowanie mniejsze, ze względu właśnie na taki pewniejszy chwyt. No a jeżeli teraz ciśnie Wam się jeszcze na usta pytanie, no dobrze Łukaszu, a ile to kosztuje? No to też całkiem sensownie kosztuje. To około osiemdziesiąt złotych kosztuje takie etui i uważam, że jak na ten standard, to jakość wykonania to jest bardzo adekwatna cena. Ceny tego typu pokrowców niektórych marek, nawet tych dostępnych w naszej ofercie, potrafią nieraz przekraczać sto pięćdziesiąt złotych, a ogólnie rzecz biorąc istnieją jakby pokrowce moim zdaniem o bardzo, bardzo zbliżonym stopniu ochrony i wcale nie jakoś szczególnie lepiej wykonane, które kosztują i ponad dwieście złotych. Więc stosunek jakości do ceny również jest moim zdaniem bardzo na korzyść tego produktu.
Więc jeżeli udało mi się Was nimi zainteresować, to po pierwsze jest mi bardzo miło, a po drugie zapraszam Was bądź na naszą stronę, bądź do naszego sklepu w serwisie Allegro, do których linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!